Dziś w programie. Premiery w klasie premium. Woda czysta, trawa zielona. Żniwa strażników. Zawsze zapinaj pasy. Apel do polskich kierowców. Kontynuujemy dzisiaj przegląd najnowszych premier z autosalonu w Los Angeles. To Dodge Avenger, reprezentant Chryslera w klasie średniej. Pod maską nowości podstawowy silnik benzynowy dwa i cztery będzie dysponował mocą stu siedemdziesięciu trzech koni mechanicznych z sześciostopniowym automatem. Silniki od czterech do sześciu cylindrów. Acura T S X Sedan, w Europie znany jako Honda Accord. Potężne motory od czterech do sześciu cylindrów. Nowością ma być oprogramowanie wyłączające część cylindrów, gdy kierowca nie potrzebuje pełnej mocy. A to już Buick LaCrosse. To amerykańska odpowiedź na japońskie hybrydy. Czterocylindrowy silnik spalinowy wsparty motorem elektrycznym o łącznej mocy stu dziewięćdziesięciu koni to propozycja G M w klasie premium. Nowością są aktywne wloty klapek pozwalające na poprawę aerodynamiki i lepsze wietrzenie silnika w czasie szybszej jazdy. W produkcji od dwa tysiące dwunastego roku. Czy zastanawialiście się kiedyś Państwo, co dzieje się z wodą, gdy w czasie deszczu jedziecie autostradą czy trasą szybkiego ruchu? Oczywiście z punktu widzenia kierowcy najważniejsze jest to, aby woda jak najszybciej odprowadzana była z auta, a potem z szosy. Reszta wydaje się mu mało istotna, ale ta mało istotna reszta to zasadniczy problem dla budowniczych dróg. Ich zadaniem z jednej strony jest zapewnienie nam bezpiecznych tras, z drugiej zaś ochrona środowiska naturalnego.
Nowo budowane drogi wyposażone są w całą masę różnego rodzaju urządzeń chroniących środowisko przed uciążliwością ruchu, przed tym, co ruch samochodowy przynosi negatywnego dla środowiska naturalnego i dla człowieka. To cały system odwodnienia, tak żeby woda nie ingerowała za mocno w stosunki gruntowe, w glebę. Dlatego właśnie systemy odwodnienia, systemy zbiorników retencyjnych i odparowujących, chroniących tak drogę, jak i całą okolicę przed dużymi opadami, przed ściekającymi z drogi różnego rodzaju płynami szkodliwymi. Dlatego też te drogi poza samym systemem odwodnienia wyposażone są także w systemy filtrów. Dzięki temu to, co ścieka z drogi, zatrzymywane jest. Wszystkie oleje ciężkie, paliwa, które gdzieś z samochodów mogą wyciekać, są zatrzymywane na tym systemie filtracyjnym.
Bardzo dobrze widać skomplikowaną infrastrukturę drogową na zdjęciach lotniczych. Z obu stron trasy szybkiego ruchu przeprowadzone są kanały odprowadzające deszczówkę z szosy do specjalnych, zaizolowanych zbiorników separatorów, które uniemożliwiają przesiąkanie wody do gleby. Łączna liczba kilometrów kanalizacji deszczowej aktualnie układana wzdłuż nowych polskich tras mogłaby z powodzeniem obsłużyć sześćdziesięciotysięczne miasto.
Budowa dróg oznacza ingerencję człowieka w istniejący ekosystem. Obecnie obowiązujące dyrektywy unijne i nasze rodzime prawo podchodzą rygorystycznie do tego problemu. Obowiązuje zasada zrównoważonego rozwoju, czyli zaspokajając potrzeby obecne, staramy się nie zagrażać możliwościom zaspokojenia potrzeb przyszłych pokoleń. Krótko mówiąc, jeżeli budując drogę musiałeś wyciąć drzewa, musisz zasadzić nowe, tyle że w innym miejscu.
Wykonaliśmy kompensację przyrodniczą o powierzchni prawie siedmiuset hektarów. W skład kompensacji wchodziły nasadzenia przeróżnych drzew i krzewów będących bazą pokarmową dla zwierzyny leśnej, dla ptaków. Wykonaliśmy kilka budowli hydrotechnicznych, które nawodniły leśny teren. W skład kompensacji wchodziło również wykonanie nawierceń drzew w celu zagnieżdżenia się tam różnych gatunków ptaków. Rozwieszaliśmy budki lęgowe i wiele, wiele innych drobniejszych czynności.
Ta kompensacja przyrodnicza przeprowadzona była na niedawno ukończonej drodze krajowej S dwadzieścia dwa Elbląg-Grzechotki granica państwa. Takich działań w skali kraju notuje się kilkaset. Jak Polska długa i szeroka, zewsząd płyną narzekania kierowców na lokalne straże miejskie dokonujące pogromu kierowców. Filmik z Płocka ukazuje miejsce usytuowania radaru, a to z kolei okolice Zielonej Góry, a to Sulechowa, gdzie straż została nakręcona przez lokalną T V Bigos, która specjalizuje się w ukazywaniu podobnych praktyk lokalnych strażników. Jak podkreślają kierowcy i specjaliści, tego rodzaju działalność strażników ma niewiele wspólnego z bezpieczeństwem drogowym. Roczne zyski z mandatów wystawianych przez polskie gminy szacowane są na dwieście dziewięćdziesiąt milionów złotych. Nic dziwnego, że w całej Polsce podniósł się fotoraban.
Do Parlamentarnego Zespołu Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego docierają sygnały niezadowolonych kierowców dotyczące procesu nakładania mandatów przez Straż Miejską. Trzeba się przyjrzeć temu procederowi, czy on rzeczywiście służy poprawie bezpieczeństwa ruchu drogowego, czy tylko zasileniu kasy samorządu terytorialnego.
W Polsce nie prowadzimy statystyk dotyczących zdarzeń drogowych powstałych wskutek zmęczenia kierowcy. Za to prowadzą je Anglicy. Co najmniej trzysta osób ginie rocznie w Wielkiej Brytanii na skutek zaśnięcia kierowcy. Jeżeli jesteś zmęczony, zjedź z trasy, zdrzemnij się, a potem wypij kawę. Jeżeli chce się pan zdrzemnąć, proszę wyłączyć światła. Dzięki. Kilka dni temu razem z dziennikarzami motoryzacyjnymi byliśmy w Niemczech na spotkaniach z ekspertami tamtejszego Ministerstwa Transportu.
Bardzo proszę polskich kierowców poruszających się po niemieckich drogach, aby akceptowali dynamiczne prędkości, bo przyczyniają się tym do redukowania korków.
I dzięki temu jazda może być płynna, a co ważne bezpieczna. A o innych sprawach powiemy szerzej już za tydzień. Jedźmy ostrożnie!